Cześć, siemanko, z tej strony Król Połysku, witam Was serdecznie, nazwijmy to w takim krótkim daily vlogu. Postanowiłem go nagrać, ponieważ dostaję od Was szereg pytań. Pytacie, co dalej z kanałem, pytacie, kiedy będzie następny vlog, dlaczego nie publikuję. Otóż słuchajcie, w moim życiu prywatnym no, miałem i mam w dalszym ciągu bardzo trudne chwile. Między innymi umarł mój tato, niedawno był pogrzeb. Także sami rozumiecie, że w tak ciężkich chwilach no, człowiek zupełnie nie myśli o nagrywaniu. Natomiast dobrą wiadomością jest to, że dysponuję nowym sprzętem, wspaniałym. Zobaczcie, akurat słoneczko bardzo ładnie świeci. Zobaczcie, jak świetnie nagrywa ten sprzęt. Także zobaczcie w ogóle, jakie tutaj piękne tereny mam. Tutaj jest Odra <laughs> za mną. Także kolejne produkcje będą w dużo, dużo lepszej jakości. Niewykluczone, że pojawi się 4K, ponieważ dysponuję też światłowodem. Mam mikrofony, także myślę, że dźwięk na tym zyska. Akurat teraz nagrywam bez mikrofonu. Mam nadzieję, że to się dobrze nagra, ale już vlogi będą kręcone z użyciem mikrofonu, także dźwięk będzie dużo lepszy. No i co? No czekajcie na te kolejne, bądźcie cierpliwi, czekajcie na kolejne produkcje. Mówię, no kanału nie porzucam, vlogi będą na pewno się pojawiać. Kiedy? No kolejny vlog myślę, że w przyszłym roku. Jakoś na początku roku, nie chcę podawać konkretnej daty, ale na początku przyszłego roku na pewno się coś tam pojawi, jakiś ciekawy projekt. No i w dużo lepszej właśnie jakości, trzeci raz albo drugi się powtórzę. Także warto na to czekać. Na zakończenie chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Przede wszystkim zdrowych, bo zdrowie to jest najważniejsza rzecz. Żadne te materialne takie aspekty życia nie są ważne. Najważniejsza jest właśnie pogoda ducha, to, że możesz się poruszać, to jest wspaniałe. I to, że jesteś zdrowy. Doceńcie to, zobaczcie, możecie sobie chodzić, podziwiać, cieszyć się światem. Pięknie słońce świeci, to jest wspaniałe, także tego Wam życzę. No i udanego przyszłego roku, wspaniałego Sylwestra. Zaplanujcie coś dobrego na przyszły rok i ale wieje. <laughs> I realizujcie te cele, bo marzyć trzeba, ale do tego trzeba włączyć jeszcze działanie, żeby to zrealizować wszystko. No trzeba działać. Także widzimy się w kolejnej produkcji już przy samochodzie. Pozdrawiam serdecznie i cześć.